O, a mogłeś strzelić.
Tak?
Uuu, <laughs> wiesz, e, jest taki problem, bo ile tam mamy? Jeden life?
Tak.
No! <laughs>
Trehol.
Tak, wreszcie się przyda to całe prawdopodobieństwo ze studiów, gdzie będę teraz po prostu ciebie cisnął.
<laughs> Rachunek prawdopodobieństwa, tak.
Tak, będę ciebie cisnął. Ciekawe, czy... <laughs> O, jesteś! Jesteś. Tylko nie masz swojego ubioru, tego kurtki. O Jezu, co to jest? O nie, ten, ten randomizer jest okropny.
No.
Oraz dźwięku nie słyszysz też?
Też.
A, trochę słabo. Muzyki zbytnio nie ma. A, można dodać swoje. A, musisz nakliknąć. Dobra.
Wiem.
Tak. Jak to, jak to wziąć?
No, po prostu klikasz na środki, dajesz ten i dajesz na lewo.
A, i teraz daję... O tak, dobra.
No.
Uuu. Uuu.
<laughs> Zobacz co u mnie.
Uuu.
Zobacz co u mnie.
Wiem, ale zobacz, no, co jest, okej. Dobra. Idziesz na dno. A nie, ty pierwszy jesteś.
No.
Okej, chyba że ja tobie też przeładowuję u ciebie.
No. Ty mi przeładowałeś.
A nie, to może ty. Ale trochę ta gra jest trochę głośna czasami.
Czekaj, ale... Dobra, to... To nie jest bank.
Ja nic nie mogę. Ej, nie!
O, dobra.
Nie strzelaj do mnie, jak mogłeś. Ty chamie jeden. Strzeliłeś. Okej.
Ta rosyjska ruletka, tylko wersja strzelba.
Tak, zobaczysz teraz.
Kur...
Zobaczysz, zobaczysz.
Ej.
Tak.
Kurt Cobain Simulator.
Ej, to... Wiesz, nawet nie, nie strzelamy do siebie, strzelamy do, <laughs> do, do systemu. Podoba mi się. Dobra. Zobacz na to.
Ale mówię ci, mówię ci, Kurt, Kurt Cobain Simulator.
E. Ej, nie można cofnąć? Czekaj. Nie można... Ja chciałem cofnąć i... Dobra, masz za swoje. <laughs> Okej, Chickerek. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Masz pięćdziesiąt pięćdziesiąt. A nie, masz, masz to.
E, dobra, ta gra może być rigged.
Jak mogłeś.
Ale jak...
Czy to jest... Jezu.
Tak. Ale nawet nie możemy strzelać do siebie, tylko do systemu.
What? Czemu do systemu? What?
Nie, może znajdziemy inną wersję. Ale najpierw chcemy rozgrywkę jedną zrobić. Ej, czekaj, jeszcze ja? Ale przecież nic nie ma.
<laughs>
Przecież nic w środku nie ma. Wystrzeliliśmy wszystko, <laughs> Chickerek. Dlaczego to...
Nie wiem. O.
O.
O kurna, piwo. Romper.
Tak. Witamy w Wielkiej Brytanii. Kurde, dają nam tyle tego.
<laughs> Czemu? Zobacz, ile noży mamy. Wielka Brytania, Slander.
O, ciekawe, co zrobi teraz.
No, Chikerek, nie masz jaj. No, nie ma jaj, ale za to ma lupę. <laughs> Ciekawe, co teraz zrobił. No, ciekawe. O.
Czemu w siebie nie możemy strzelić? Halo?
No mówiłem, że nie można w siebie, możemy w system. Ej, jeszcze twoja.
Dobra.
O, ty. Oby, obyś dostał blanka, obyś dostał blanka.
O, jak wyjebało.
Okej, teraz moja chwila. O, super animacja. Dobra, czas na witaminki.
Mm.
Witaminki.
<laughs>
Dobra. Masz za swoje femboju.
Chicker i tak wygrywa.
<laughs> O nie.
I teraz jeszcze zobaczymy.
O Boże!
Okej. Witamy w Anglii.
O nie!
Cikerek, wiesz co to znaczy?
Tak wiem.
Dobra.
Ale combo.
Tak. I teraz zobaczysz. Teraz dostaniesz drugą w swoją głupią mordę.
Dobra, chodź na chwilę do toalety w takim razie.
Już po tobie. No nie! <laughs> Jak mogłeś? Zostało tylko jedno. Ale oczywiście. Nawet nic nie powiedział. Strzelił do mnie nic nie mówiąc. Ale zrobiłeś jeden błąd, Cikerek. Ile, ile tego piwa może być?
Mój romper.
No. O, masz się los. A nie, to jest... O, nie, cztery trzy, dobra. Trochę będzie denerwująco. U, u ciebie ja przeładowuję, czy, czy ty przeładowujesz?
Tak.
A, dobra, u mnie jest na odwrót.
Ty, ty przeładowujesz.
Yy... Okej. Więc spróbuję w takim razie tak. Okej. Nią. Okej. Nią. Okej. I teraz? Teraz na pewno będzie. Na pewno teraz będzie ostra amunicja. To po tobie, Cikerek. No nie! <laughs> Znowu! I to nawet nie ma sensu, bo ty masz więcej lekarstw niż, niż w ogóle czegokolwiek. No nie.
A to se mogę wziąć.
Tak, super <laughs> gra, kiedy dostajesz tyle lekarstw, że możesz uleczyć wszystko.
Nie masz jaj. Miał jaja. <laughs>
Spoiler.
Okej. Zobaczysz. Teraz nie masz szans. To jest po tobie. Ha! O. <laughs> Podoba się, podoba mi się ilość tych no... Oj!
<laughs> Oj.
Okej. I to będzie najlepsze, jeżeli, jeżeli za chwilę wy, wyciągniesz lupę i zobaczysz, że w środku jest live. I to dosłownie to by było najgorsze. O ty. Wiesz, co jest najlepsze? Że animacja pokazuje, jakbyś był przy, przypięty, a tak naprawdę nie jesteś. Że z drugiej strony.
No.
O ty. Ta na pewno ci się uda. Tam, tam na pewno nie ma. Jeżeli chodzi o ostrą amunicję, tam jest atrapa. Czekaj, jak się to nazywa? Ta amunicja bez pocisku?
O, no to ciul, jesteśmy już.
A, no. Chyba trzeba...
<laughs>
W sumie może przeładować całą rundę minąć. Jeszcze gorzej.
No.
<laughs> Ja nic się nie ruszę przez całe to załadowanie z shotguna. <laughs> Nic się nie ruszyłem. Okej. A nie, je, jeżeli masz zbyt dużo, to nie. Straciłem. O. Dobra, czy masz lupę, bo nie patrzyłem w sumie. Masz lupę, no.
<laughs>
I to ma być fair niby.
Witaminka.
<laughs> Nawet ruchu nie mogę zrobić. O, nie, jest teraz mój ruch.
No teraz twój po pierwsze masz.
Jej, zobaczysz. O, o, wraca moje życie. O, o. A zobacz, <laughs> zobacz jak mam idealnie, mam trzy lupy i trzy noże. Mmm, ciekawie. Wiesz co ja na to? Jeszcze to nie pora na ciebie. Okej. Zobaczmy co kolejne jest. Co będzie w środku. Mmm, ciekawie, ciekawie, cikarek. Mmm.
No, dobra.
Welcome to London, my friend. Wiesz co mi się kojarzy ten, jak jest to piknięcie, to mi się kojarzy ten dźwięk z tym memem Omnimanem, że jak się obracasz i on taką pozę robi.
Dajesz, Chiker, rozwalisz go.
Nie ma, nie ma szans.
<laughs>
W sumie mógłbym zobaczyć na jego live, że co tam jest, ale...
Potraktuję jakby na lubę.
Tak, zapewne odcina sobie, bo ma blanka.
<laughs>
Tak, tak, chciał sobie wyrównać, żeby jego długość była do tego shotguna. Okej, teraz jest pytanie, co ja powinienem <laughs> zrobić dokładnie. Dobra. Jolo.
On nie wie.
O. Kto by się spodziewał? O Jezu, <laughs> ktoś po mnie w nas. Okej, i tak muszę wykorzystać to, więc nic nie stracę. To twój koniec, Szykerek. Żegnaj.
Jednak nie. A ty tu na pewno przychodzi tylko.
No nie, oczywiście, zawsze lupa jest. Zawsze lupa. <laughs> To jest, to było oszukane od samego początku. Ja to obliczyłem, ja to obliczyłem. Nie po to chodziłem na prawdopodobieństwo, żeby nie wiedzieć.
O, teraz lupa pójdzie.
Tak, a co? Tchórzem jest.
No i koniec gry będzie.
Tak, nie, pot, nie, nie potrafi odciąć shotguna i strzelić pustym nabojem. Tchórz z siebie.
Uuu. That an overkill.
Na pewności.
Boom!
Aha, i tyle.
Brawo.
No, wydaje mi się, że dźwięków nie ma, to jest naprawdę, wydaje się, dobrze zrobione. <laughs> Jak przychodzisz z tych ciemności, to jest takie straszne.
No.
Okej, kto pierwszy będzie, bo... O, Chikerek. Nie, to jest, ja mówię, to jest już wcześniej. Ty coś tam, nie wiem, jakieś cheaty sobie za Robuxy wykupiłeś. O nie. O! A mogłeś strzelić.
Tak?
Uuu! <laughs> Przynajmniej pierwszy raz ktoś strzelił w to. Wiesz, e... jest taki problem, bo ile tam mamy? Jeden life?
Tak.
No! <laughs> Tak, podoba mi się. Wszystkie były pozostałe blank. Podoba mi się, że nic nie wykorzyst... Nie, znowu lupy masz. Tak, pan policjant. O nie, znowu. Ciekawe, co teraz... Mmm, ciekawe, co jest w środku. Mm. No, co tam w środku jest shotguna? Mmm, ciekawe co... E...
Dobra. Mogę już? A nie. Co te... A, bo miałem kajdanki.
No.
A, a ty. Jaki spryciarz z ciebie. Ile my mamy? sześć żyć czy pięć żyć maksymalnie? sześć żyć, no, ewidentnie. Okej, zobaczmy, co tutaj jest. Okej, nice. Mhm. Dobra. Nice. Dobra. I może zróbmy o tak. Jeszcze nie będę wykorzystywać tego. Może się przydać w przyszłości. No i teraz poczuj gniew mojego shotguna. To był słaby tekst, ale wystarczy. Yy, I mogę użyć ponownie kajdanek? Nie, jest zablokowany.
Nie, chyba.
Masz szczęście. Mmm. Ciekawe, co jest w środku. Zgadnij, co jest w środku.
Blank.
Nie zgadłeś. Nie, takie. Mech, podoba mi się wcześniejszy. <laughs> Tak, to jest bardzo sprawiedliwe, to jest bardzo sprawiedliwe.
<laughs> Kurde. To ja mam na to pomysł.
W sumie nawet nie ma sensu, jak, jeżeli masz pięćdziesiąt pięćdziesiąt. No właśnie. O.
Nie no, kurwa, rigged, rigged. Nie, lupę potrzebuję.
Mm, nie powiem. Nie. Lupa nie jest taka potrzebna. W sumie ja nic nie mogę zrobić dosłownie. Ale co to będzie?
O!
Uuu, uuu. Jeżeli ty byś zaczął, to by był problem, bo byś mógł przeładować trzy razy. Ale ja zaczynam. Okej, kajdanki. Zobaczmy, co tam w środku jest. Uuu, ciekawie. Okej. Jeszcze to nie twoja pora. Tu. Tu. Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra. A teraz?
Boże, proszę cię, nie tym razem.
Dobra. Możesz wybrać system czy, czy ty.
System.
A, miałeś szczęście. Ale nie na długo. Jak myślisz? Jakie jest prawdopodobieństwo? W sumie, w sumie małe, ponieważ tam już nic nie ma. <laughs> Okej. Jeżeli dostałbyś lekarstwo, to by to była jedyna dla ciebie nadzieja. Uuu, uuu. Uuu. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak tam tobie pójdzie. Dobra, daję tobie szansę. Strzelić w ciebie? Czy nie?
System.
Nie, to nie była... To nie pytałem się tak.
O nie.
Dobra, dobra, jak chcesz system.
<laughs>
Zostało ci tylko jeden pocisk, <laughs> tak naprawdę, więc aż tak się nie ciesz tak bardzo tym. Powiem ci tak. Lupa wskaże twoją... Uuu, niedobrze, niedobrze, Cikerek, niedobrze.
Nie musiałeś patrzeć na lupę. Nie musiałeś patrzeć. Ja wiedziałem.
Ta na pewno.
Że lupa. No, bo se kalkuluję, ile jest nabojów.
Tak, tak. Kalkuluję się, kalkuluję. No co to, to jaki teraz pocisk będzie? <laughs> Nawet nie muszę się pytać, wiem jaki, więc... No nie. O, w, mm, ciekawe co na środku. Mm. <laughs> Okej, nie powiem. Gra dopiero się zaczyna. Mm. O, o.
O, masz szansę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
To szelf system.
Ach. No i kurna, nie żyj.
Uuu. Mm, dobra, najpierw nieco witaminek. Mm. Później. Ciekawe co jest w środku. Ciekawe co jest w środku. Mm. Zobaczmy, zobaczmy. Mm, ciekawie, ciekawie, ciekawie. E, wiesz co, może, może jeszcze kajdanki tobie założymy. Mm. No, no, no. Mm. To, tak, tak dla siebie tylko obcinam tutaj rurę. Tak dla siebie, no, no. E, jakieś ostatnie słowa, Cikerek?
Dobranoc.
Jej! <laughs> Wreszcie. Jeden, jeden. O. Dobra, ale chyba kończymy.
No, ale ciekawie się w to gra.